Siemano, tutaj Shadow. Przedwczoraj do Fortnite'a wróciły najlepsze wyprawy, czyli pirackie wyprawy. I jeśli nie graliście wypraw, to polecam wam zagrać przynajmniej te, bo według mnie są to najlepsze wyprawy, które mają customowe mapki pirackie, takie tematycznie jak sezon ósmy był. I ogólnie dla mnie to są najlepsze wyprawy i zawsze jak one były, to je grałem, a tych innych tak nie grałem za dużo. Jedynie jak były ostatnio te nowe e, świąteczne wyprawy, to trochę je grałem, ale te są najlepsze moim zdaniem. Więc zobaczmy.
Dobrze, załogo, nie ma powodu do niepokoju, ale właśnie otrzymałem memo w butelce. Uwaga do mieszkańców rejonu Kamienio Descodolino Twin Peaksu. Drżyjcie, przybywamy po wasze skarby, ze złodziejskimi pozdrowieniami Mieciobrody i Zęza. Piraci na wolności.
O tak!
I to mają być dobre wieści?
O nie, jesteśmy w strasznym niebezpieczeństwie. Ale...
Ale zbudowałaś robota, który rozwiąże jakąś całkowicie nieistotną część naszego problemu.
Tak.
No dobra, to był chyba cały wstęp. Ja jeszcze sobie zobaczę, czy mam ninja hybrydę, bo nie pamiętam, czy go ostatnio kupiłem. No nie mam go. Nie wiem, czemu go nie kupiłem w sumie. Bardzo by mi się przydał. No to teraz go kupimy, tylko jak będzie w sklepie, no. Właśnie. Sklep się zresetował. Ten eventowy. Zobaczę, jakie to ma statystyki. A, dobra. Jeszcze zobaczmy to. O. To chciałem. Dobra, więc na początku zawsze polecam wam grać te najtrudniejsze, czyli moc piętnasta z wypraw i takie łatwiejsze misje, czyli na przykład budowanie radarów albo ocalenie ocaleńców, no. Bo po prostu masz tam, macie tam lepsze bronie na start ogólnie i po prostu lepiej je robić niż te tutaj są co, za trzy mocy. Więc zaczynamy. Tylko jeszcze zobaczę, czy mam trawę włączoną w ustawieniach, bo chyba nie mam. A jednak mam włączoną. Dobra. I już słychać tą zarąbistą muzyczkę.
W tę strefę niedługo uderzy sztorm o potwornej sile.
Muzyczka właśnie też jest najlepsza na tych wyprawach.
Mamy dwadzieścia minut na ewakuację ocaleńców.
Widzicie? Totalnie inna mapa niż która jest ta na normalnych misjach.
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Są to chyba w ogóle moje ulubione mapki z ratowania świata.
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Więc no, mega fajne są te wyprawy.
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Zobaczmy, jaką mamy misję.
Potrzebuję pomocy! Jestem otoczony!
Hmm. Pirato Koboty, dobra.
Atakują mnie!
Tak trzymaj!
Nigdy dość! Atakują mnie! Pomocy!
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Dobra.
Ratujemy ludzi!
Muszę sobie broń znaleźć.
Kolejny! Ocaleniec w niebezpieczeństwie! Ratujemy!
Dziękuję.
Nawet nieźle!
Dobra. Jakaś skrzynka by się przydała. No tu będzie ocaleniec chyba. Później pójdziemy do niego. Fajna ta maczeta. Jako taki normalny kill-off to raczej bym sobie kupił. Taka czarna. O! Ej, bo te skrzynki są. Ej, właśnie. Zapomniałem o tym akurat. Chyba że mam mieć Brodego w bohaterach.
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Chociaż na tym bohaterze chyba nie miałem go w zespole.
Poznaj Pirato Kobota!
Drżyjcie, szczury lądowe, widzę was.
Jeśli chodzi o wypatrywanie piratów, to nikt nie zrobi tego lepiej.
A robi cokolwiek innego?
Ar, nie.
Arr, niestety.
Faktycznie.
Zostałem zaatakowany!
Arr, rozumiem.
Dobro, twoja
Kolejne życie ocalone.
No, no to jest taka taktyka.
W twoim wykonaniu to wygląda tak łatwo.
Hmm, czemu to się nie zbudowało? Dobra.
Drżyjcie, szczury lądowe, widzę was.
Kurde.
Nie chcę cię tak ciągle krytykować, Ray, ale może przeczytałabyś wreszcie ten drugi tom podręcznika do budowy robotów.
Bo ten typek jest wtedy nieśmiertelny, a oni sobie idą do niego. Więc niech sobie go biją.
Jest tom drugi?
W bazie mamy pięćdziesiąt pięć tomów i wystarczająco dużo części, żeby zbudować tysiące potężnych robotów. Począwszy od lekcji pierwszej, skromnego okobota, do lekcji numer pięćset, gigantycznego promechabota do walki z burzą.
O, to już wiem, po co były te pozostałe części.
Jak to były?
Dobrze wiesz, co się stało. Nie każ mi tego mówić na głos.
No łatwo.
Sprawdź pozycję apteczki na mapie.
Zbliżają się potwory!
Będziemy potrzebować większej bazy. Super! Więcej ludzi, mniej trupów. Same zalety. Tak trzymaj. Ocalenie... W twoim wykonaniu to wygląda tak łatwo. Ocaleniec w niebezpieczeństwie.
Kurde, taki sobie ten młot jest.
Nie masz sobie równych.
Nawet nieźle.
A jeszcze nie postawiłem wszystkich. O kurde. Zaraz wszyscy będą ocaleni, a ja jeszcze mam jednego okobota do postawienia. Obym zdążył. Jak on jest na górze, to nie wiem.
Ratujemy ludzi!
No dobra, udało mi się. A, nie mogę. Jeszcze więcej muszę ich zebrać.
Zdaje się, że zużyliśmy cały zapas roboczęści, jaki był w bazie do stworzenia batalionu okobotów.
Kurde.
Dlatego nie mamy jak zbudować roboflotylli antypirackiej z czwartego tomu podręcznika.
A może tam gdzieś będzie. Tak, dobra.
Wiem, że to nie brzmi dobrze, ale mam jeszcze plan rezerwowy. Jak wynika z mojej corocznej ankiety Poznajmy się lepiej, mamy w bazie paru ekspertów od piractwa.
Chyba już się wracam tam do niego.
A właściwie statystycznie niewiarygodną liczbę ekspertów od piractwa. Prawie każdy w bazie jest ekspertem od piractwa.
To mi się podoba.
O kurde.
Stwórzmy oddział antypiracki.
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Ar, widzę.
Dobra, Kyle, jak wynika z ankiety Poznajmy się lepiej, jesteś specjalistą od działań antypirackich.
No i wszyscy.
Wiesz co, to był dowcip.
Wiesz, żarty są zabawne.
Dobra, przejdźmy do kolejnego specjalisty. Sara, potrzebujemy twoich umiejętności antypirackich.
Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz, Riggs. Dobra, jestem pewna, że ktoś podszedł do tego poważnie.
Ar, widzę.
Jeszcze sobie posłucham tego dialogu.
Penny, ty na pewno nie żartowałabyś w oficjalnym formularzu.
Jeżeli masz na myśli to tak, proszę, to to nie był dowcip.
Nie, mówię o pytaniu numer pięćdziesiąt siedem. Oceń poniższe stwierdzenie w skali od jednego do dziesięciu. Jestem przekleństwem siedmiu mórz i boją się mnie nawet największe morskie łotry. Twoja odpowiedź to dwanaście, a twój uśmieszek mówi mi, że uważasz, że to zabawne.
Hmm.
<laughs> Masz mnie.
Sprawdź pozycję apteczki na mapie. Udało ci się ocalić wszystkich!
No już chyba nie będzie dalszego dialogu.
Udało ci się ocalić wszystkich!